C R and Raina are not to be trifled with.
Z C R-em i Rejną lepiej nie zadzierać.
Listen, I'm the best, she's the best.
Oboje rządzimy, nie ma na nas mocnych.
You put us together and this dirty duo dominates.
That's because they've been battling each other for years.
A to dlatego, że walczą ze sobą od lat.
And with weapons like wax in the arsenal,
I jeśli w arsenale są plastry do depilacji,
Come on, it's funny.
you don't want to be caught off guard.
lepiej nie dać się zaskoczyć.
<laughs> Can't do it that way. You gotta do it like this.
Tak to się robi.
Raina takes pleasure in this victory.
Rejna ma prawdziwy ubaw.
But I tell you something, look that way.
But something tells me she won't enjoy C R's rebuttal.
Natomiast zemsta C R-a raczej jej się nie spodoba.
I have purchased some industrial strength super glue.
Kupiłem mocny, szybko schnący klej.
Dries fast on contact.
His prank might not be the biggest,
Może numer nie będzie największy.
I have purchased a little dildo here.
I małego, sztucznego.
but in this case, size doesn't matter.
W tym przypadku rozmiar nie ma znaczenia.
Is that a prank on your forehead?
Sprawa jest poważna.
Or are you just happy to see me?
Coś jej wyrosło na czole.
Why? Uh, that hurt. Are you kidding me? C R!
That's what happens when you're
Tak to jest, gdy się ze mną zadziera.
<laughs> yeah. Now.
Dude! This won't come off. What'd you use?
Nie mogę oderwać. Czego użyłeś?
So much for being the butt of his joke.
Nikt nie chce mieć wyprysków na czole.
I don't cry when he pranks me.
Gdy wykręci mi numer, wyrównuję rachunki.
I get even.
Raina actually has a newborn baby with C R, so you'd think she'd grow up, right?
Rejna i C R mają dziecko. Właściwie to rodzice powinni już dorosnąć.
Wrong.
Ale nic z tego.
Who really loves dirty diapers?
Kto lubi brudne pieluchy?
C R does.
C R.
This prankster mom cooks up some fake poo
Mama przygotowuje sztuczną kupkę.
That looks gooey enough. All right, let's do this.
Wygląda jak trzeba, do dzieła.
and uses her child as the bait.
I wciąga dziecko do niecnego planu.
Dude, I think there's something wrong with his stomach.
Mam kłopoty z brzuszkiem, to wygląda źle.
This doesn't look right. Like, come here. Like, it does not look right.
Daddy gets a true taste of diaper duty.
C R poznał prawdziwy smak ojcostwa.
Wrong, Raina.
Now, now, language, C R, language.
Nie przeklinaj.
No, that's not, is it? Is that? That's not funny. I'm thinking, oh my God, this is in my face.
Myślałem, że dostałem kupą w twarz.
How, uh. <laughs> I almost threw up right then and there.
Niemal zwymiotowałem.
Don't be so angry.
Nie denerwuj się.
Look, it's not really poo.
To nie jest kupa.
Look, smell it. Smell it.
It's not poop. It's not poop.
Na pewno?
It's not poo, look.
Only one way to find out.
Trzeba to sprawdzić.
<laughs>
What is that?
I can't believe you actually put your tongue to it.
Nie mogę uwierzyć, że to polizałeś.
Revenge is sweet,
Zemsta jest słodka.
You were just wrong for that.
Przegięłaś.
It's funny. It does not look right.
and sometimes just plain down and dirty.
Ale czasem nad wyraz niesmaczna.